Cześć, jestem Zosia. Ja ogólnie karmię konie. Dzień dobry, jestem pan Robert i ja jestem instruktorem jeździeckim. Uczę osoby początkujące i tak samo osoby zaawansowane. Cześć, mam na imię Klaudia. Ja jestem stajenną i czyszczę konie. Dzień dobry, mam na imię Anna. Jestem nauczycielką od jazdy konnej, ale tak dokładnie uczę woltyżerki. Cześć, jestem Marta i ja, jak widać, uczę się woltyżerki. Cześć, mam na imię Paulina. Ja jeżdżę na kucykach i mam swojego własnego kucyka.